Witajcie, tu Trampek5 i zapraszam Was do mojego pierwszego poradnika pod tytułem Jak zrobić własne intro w Camtasia Studio 8. Więc zaczynamy. Wybierzmy sobie jakieś tło, można to ściągnąć, ale ja stąd sobie wybiorę. Dajmy na to, nie to. To. Może być. Przyciągamy go na track. Wybieramy rozdzielczość, ja dam sobie automatyczną, OK. Nasze tło, przepraszam, trwa 10 sekund, więc tak. Zmieniamy teraz ten napis, klikamy na niego dwa razy. Wpisujemy tutaj, co chcemy. Ja sobie wpiszę Trampek5. Przeciągnę go gdzieś tu na środek, żeby był widoczny. Zmniejszę, o, mam jakieś efekty. Chwila, o. Chwila. Dobra, nieważne. Teraz zobaczmy, jak wygląda Trampek5. No, nie może być. Teraz jeśli chcemy dodać jeszcze jakiś napis, wchodzimy w tą zakładkę i klikamy to. Oj, nie to chyciłem. Przepraszam. Teraz tak, to rozciągniemy. Piszmy poradnik dla YouTube. No i jeśli damy tak, o, żeby się po jakimś czasie zaczynał. Chwila, od nowa. O. Teraz dodajmy sobie może jakiś utwór audio. Ja wybiorę stąd, wy możecie własny. Przeciągamy go. On jest trochę za długi, to go skracamy do tego momentu, aż chwilkę, aż skończy się nasze tło. Więc zobaczmy.
I nasz utwór kończy się tak szybko. Więc wchodzimy w zakładkę audio. Dajemy tu. Tu mamy taką kulkę, którą możemy jeździć. Ona nam zmniejszy... Nie, jakby pod koniec filmu zmniejsza tony, dzięki czemu film się kończy tak powoli. Znaczy nie film, tylko audio, no przepraszam. No więc dajmy od początku i play. No i jest ładnie. Jak się podobało, dajcie subskrypcję lub like. No, więc, aha, jeszcze przepraszam, jeszcze zapiszmy to w formacie MP4, dalej, ok. Tutaj dajmy nazwę, dajmy intro, no i tu folder, gdzie chcemy zapisać i zakończ. Już nie będę, bo mam swoje intro. Jeśli się podobało, dajcie like, subskrypcję, przepraszam. Albo napiszcie coś w komentarzach.